Już się zdobią drzewa w swe zielone liście, ptaszek już zwiastuje wonnej wiosny przyjście. W górę serca, w górę, nućmy pieśń radosną, przyjdzie Pan na ziemię wnet z niebiańską wiosną. Witaj upragniona, cudna Boża wiosno, błogą już nadzieją serca nasze rosną. Skoro z wyżyn rajskich święty duch powieje, ziemia się cudowną krasą przyodzieje. W Jezusowej ręce spocznie ziemia cała, na niej Boża sprawa będzie rozkwitała. Książę świata będzie strącą do otchłani, do dziedzictwa chwały cisi zawezwani. Ach, utwierdzaj, Panie, w sercach tę nadzieję, wszędzie złość panuje, w nas otucha mdleje. Pomóż nam we wierze zmóc ciemności księstwa, małe swe stadeczko prowadź do zwycięstwa.